Siemanko, witam Cię bardzo serdecznie, trzeci odcinek Świat CSGO serii w której sobie rozmawiamy o problemach, nowościach, ciekawostkach, pikanterach związanych z CSM, więc myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz i to oglądasz, zrób to tutaj. Ta, ciebie to nigdy. Zaczynamy! Myślę, że warto by było zacząć od polskiego podwórka standardowo, jak ostatnio. Słuchajcie, Vex Gaming straciło w tym momencie organizację, zawodnicy oczywiście i coach Kubik zostają, ale szukają nowej organizacji, nowego prawda, nowej, nowej bandery dla swojego zespołu. Myślę, że to nie będzie to problem. Zobaczcie, refobruszek dały, myślę, dość jasny przekaz, że w zasadzie to im się opłacała taka zmiana. Zobaczymy, gdzie trafią. Mam nadzieję, że będą mieli wtedy zapewnione jeszcze lepsze warunki do rozwoju, tak aby naprawdę mogli rozwijać to, co już w tym momencie stworzyli niewątpliwie bardzo fajne drużyny. and Kolejną ciekawo sprawo, tym razem z Virtus Pro informacja płynąca. Słuchajcie, i kuben dał info na swoim fanpage, gdzieś tutaj będziecie widzieć posta tego. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawa informacja dla tych wszystkich, którzy pamiętają. No niczym gmok, myślę, że chłopaki zaczną sobie rysować timingi, taktyki, rozrysować to wszystko, które, co by chcieli po prostu zrobić w danej rundzie, bo widać, że na no teraz jest ta gra, nie szykujmy się słaba, chaotyczna. No oczywiście życzymy szybkiego powrotu do formy. Mam nadzieję, że w końcu to nastąpi i będziemy musieli na to długo czekać. Zawodniczki WRTP wygrywają IME żeński, tak? Dokładnie, kobiety. Bardzo ładne zresztą. Gratuluję wygranej. Zobaczcie: Juliano, Nylon czy Mimi cheater. No, według mnie, bardzo ładne kobietki grające w dodatku Cesa Czego chcieć więcej? Przed chwilą budził kobiet. Cud marzenia. Zmiany w składzie Envias minus Kyoshima plus Devil, tak to może ujmę najłatwiej, najprościej, najszybciej. Słuchajcie, no czy zmiana na plus? Według mnie nie. Według mnie naprawdę nie. Kyoshima to jest zawodnik klasowy. Według mnie on powinien grać na innej pozycji niż do teraz. Nie mógł się pokazać z najlepszej strony. Waszym zdaniem jest to dobra decyzja? Podyskutujmy w komentarzach, mam nadzieję, że kulturalnie sobie merytorycznie pogadamy właśnie pod filmem. Niesamowita forma Kejuna B, naprawdę zobaczcie jakie statystyki wyciągnął 14,5 k według mnie. Oglądałem ten mecz, widziałem co on robi. No Morgan wychodził z siebie, komentując to spotkanie. Naprawdę niebywały mecz. Niebywałe widowisko, według mnie chyba forma życia, tak mi się wydają 14,5 ratio, sami oceniajcie. Olaf Meister dostaje bana, także myślę, że dość zabawna sytuacja na koniec, zobaczcie sami, sobie obejrzycie filmik, to sami się zdarza i najlepszym. <grymne> <laughs> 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 fucking Dennis! Why? This is what happens when you play with fucking Dennis from matchmaking, man. Jeżeli Ci spodobało, zostaw łapkę w górę. To nie jest tak żadne żebranie, bo to nie w moim stylu. Po prostu przypominam, jeżeli Ci komuś spodobało, dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję pozostawioną na kanale, tak aby zostać ze mną dłużej. Po prostu na fanpage możecie wbijać, polajkować. Tam że tam czasami że jakieś posty za kulis. takie myślę, ciekawostki, duper szmity. Bardzo fajnie będzie, że ta e, liczba lajków osiągnie tysiąc, zrobimy jakiś konkursik. E, I myślę, że do zobaczenia. Mojego południa, mojego wieczoru. Zależy kto to ogląda, może ranka. Do zobaczenia, cześć.